To ogólnie moja dzisiejsza prezentacja będzie o Dockerze z perspektywy QA. Ja nazywam się Tomasz Konieczny, pracuję dla firmy Boulder jako Senior Quality Assurance Engineer oraz jako DevOps. I generalnie na co dzień zajmuję się jako QA automatyzacją testów, jako DevOps środowiskami aplikacyjnymi, czyli w zasadzie od środowisk testowych po środowiska produkcyjne, Docker, Kubernetes i tak dalej. No i dzisiejsza prezka będzie jakby z pogranicza tych dwóch obszarów, czyli jak Docker może przydać się w codziennej pracy QA-ów. Na początek takie pytanie, dlaczego w ogóle automatyzujemy testy regresji? No tutaj powodów może być dużo. Chcemy zaoszczędzić czas na powtarzalnym ich wykonywaniu, bo raz zautomatyzujemy testy, później tylko kwestia ich utrzymania, można tutaj zaoszczędzić trochę czasu. Z drugiej strony może to trochę zmniejszyć czas potrzebny na code freeze, ponieważ zautomatyzowane testy wykonają się szybciej, możemy tutaj trochę przyspieszyć sam proces developmentu. No ale patrząc z innej strony, to co nam dają testy regresji zautomatyzowane, to to, że możemy w prosty sposób sprawdzić, że podstawowe funkcjonalności aplikacji, ten dla nas najbardziej kluczowe, działają zgodnie z oczekiwaniami, co pozwala releasować nam znowu aplikację szybciej, prościej i tak dalej. Ale pytanie, czy tak samo chętnie jak automatyzujemy testy regresji, automatyzujemy też infrastrukturę, jej tworzenie, czy środowiska testowe, czy środowiska produkcyjne, zarządzanie tymi środowiskami i tak dalej. No, robiłem tutaj mały research w tym temacie i ogólnie, o ile testy automatyczne w projektach to jest coś w miarę standardowego, no to z infrastrukturą jest trochę gorzej już. Dlaczego? To ma trochę uwarunkowań pewnie historycznych, gdzie historycznie mam na myśli powiedzmy kilka lat wstecz. To znaczy środowiska aplikacyjne były tematem zawsze mocno skomplikowanym. Czy sama konfiguracja środowisk, która była czasochłonna, dosyć trudna pod kątem trudności. Powtarzalność. Musieliśmy skonfigurować każde środowisko osobno, środowiska testowe, jak i środowiska produkcyjne, środowiska lokalne, na których każdy pracuje, czy deweloperzy, czy QA. Więc dosyć duża była tutaj powtarzalność. No i o ile istniały jakieś tam narzędzia, które to automatyzowały, jakiś tam Puppet, Chef, czy jakieś tam inne configuration managery, to jednak nie były to dalej taski proste. Kolejny problem, który jest bardzo istotny z punktu widzenia QA, było to, że było bardzo trudno zapewnić spójność środowisk. To znaczy, jako QA zależy nam bardzo na tym, żeby środowiska były jak najbardziej zgodne ze sobą, żeby mieć pewność, że to, co testujemy na środowisku testowym, będzie działało tak samo na produkcji. No i gdy te środowiska się mocno różniły, gdy one były osobno tworzone, były tutaj dosyć duże rozjazdy, nawet sama aktualizacja środowisk. Potrzebujemy zaktualizować system, może się pojawić jakiś tam rozjazd. Czy każdy w DevTeamie korzysta z innego systemu, czy ma inną wersję systemu, inne zależności. To wszystko wpływało na właśnie zgodność środowisk, na później samo działanie aplikacji.
No i rozwiązaniem tego były kiedyś wirtualki, to znaczy używało się wirtualek, które pozwalały na stworzenie zgodnych środowisk. Używało się narzędzi typu Vagrant, które prowizjonowały te środowiska. No tylko tutaj był problem z wydajnością takiego rozwiązania, to znaczy tworzenie wirtualki pod każdy projekt czy kilku wirtualek, które były potrzebne, powodowało dosyć duży narzut wydajnościowy na samo działanie aplikacji w tym momencie. No ale to było jakiś czas temu jeszcze jedyne rozwiązanie. No i pod kątem potrzebnych zasobów sprzętowych tutaj był dosyć duży problem, bo ciężko było czasami odpalić środowiska aplikacyjne zgodne z produkcją na jakimś tam zwykłym kompie. No i trochę się zmieniło w momencie pojawienia się Dockera kilka lat temu. O ile sam Docker nie jest pierwszym narzędziem do konteneryzacji, to jest pierwszym narzędziem, które się nadaje do codziennej pracy. <clears throat> Czym ogólnie jest Docker? Jest to narzędzie do konteneryzacji, do zarządzania kontenerami. Ale czym są te kontenery, czym jest ta konteneryzacja? Tutaj można by to porównać do transportu, bo tak jak w transporcie kontener stał się jakby takim standardem, jeżeli chodzi o opakowanie w większej formie, możemy wrzucić dowolną rzecz do kontenera i cała reszta nie zmienia się tutaj. Widać tutaj jakby zgodność na tych kontenerów na tym obrazku. One do siebie wszystkie pasują. I to, co daje Docker, to jest możliwość opakowania aplikacji razem z zależnościami, których ona potrzebuje do działania. Wszystko wrzucamy w kontener dockerowy. Co nam to daje? Daje nam to przenośność, bo niezależnie od tego, co wrzucimy do tego kontenera, jaka aplikacja tam w środku będzie, sam kontener, tak normalnie w transporcie transportuje się identycznie, tak samo tutaj w przypadku kontenerów dockerowych jest tutaj przenośność między środowiskami. Patrząc z drugiej strony, z punktu widzenia aplikacji, aplikacja jest zamknięta w tym swoim kontenerze, ma tam wszystkie zależności, które potrzebuje do działania. No i aplikacji nie obchodzi w zasadzie, co jest na zewnątrz, co jest poza kontenerem. To znaczy Docker czy kontenery dockerowe dają nam abstrakcję od sprzętu, od oprogramowania, które mamy wyżej, od systemu. Dodatkowo standaryzacja. Tutaj mamy pewność, że kontener zbudowany, odpalony na jednym środowisku z aplikacją będzie działał dokładnie tak samo na innym środowisku. Czyli pojawia się tutaj zgodność między środowiskami, powiedzmy, testowymi, lokalnymi i produkcją, co jest z punktu widzenia QA bardzo istotne. A dodatkowo Docker daje nam to, czego nie dały nam wirtualki, to znaczy daje nam lekkość, mały narzut zasobów, możliwość odpalenia tego w bardzo krótkim czasie, bo taka wirtualka, powiedzmy, system startował kilka minut. No, jeżeli chodzi o kontener dockerowy, no to to są milisekundy, to jest poniżej sekundy na wystartowanie kontenera z naszą aplikacją. Czy można więc powiedzieć, że Docker to jest taka lekka wirtualka? No nie do końca. Tutaj kluczowe jest podejście do tego, co chcemy zrobić. Wirtualka była tworzona do całkiem innych zastosowań i to, że ona była używana później do developmentu oprogramowania, to jest jakby sytuacja, która wynika z braku narzędzi parę lat temu, powiedzmy.
To, co wyróżnia Dockera tutaj, to jest mniejsza izolacja, to znaczy wirtualka to jest emulacja jakby wszystkiego. Emulujemy sprzęt, nad tym jest jakiś tam BIOS, nad tym mamy jakiś tam system, nad tym mamy dopiero nasze oprogramowanie. No i tutaj jest bardzo duży narzut na zasobach. Jeżeli chodzi o kontenery, to jest też jakaś forma wirtualizacji, ale na poziomie systemu. Tutaj narzut jest mniejszy, my izolujemy konkretnie procesy. Ale Docker to również trochę inny sposób myślenia, to znaczy nie myślimy z punktu widzenia systemu, my myślimy z punktu widzenia aplikacji. My nie izolujemy systemu, my izolujemy konkretną aplikację z jej zależnościami, izolujemy konkretne procesy. I ostatnia rzecz, chyba najważniejsza, jaką dał Docker, to jest łatwość użycia. To znaczy Docker był projektowany do celów deweloperskich, do celów związanych z developmentem oprogramowania i przez to ma funkcjonalności, które tą pracę ułatwiają. Więc zdecydowanie czas na jakiś przykład. Odpalmy jakiś kontener z aplikacją. Tutaj użyję gotowego obrazu. Odpalamy aplikację Adminer. Jeżeli ktoś nie kojarzy, to jest narzędzie do graficznego zarządzania bazami MySQL-owymi. No i sam Adminer jest napisany w PHP, więc normalnie byłby potrzebny PHP, jakiś tam web serwer jeszcze, żeby to odpalić. Z Dockerem jest ogólnie prościej. Komenda docker run, jak nazwa mówi, służy do odpalania kontenerów. I to, co tutaj widzimy, to jest na samym końcu adminer latest. To jest nazwa obrazu, który wykorzystamy, gotowego. Latest, bo wersja najnowsza, nie zależy nam jakby tutaj na określonej wersji. To, co jest oprócz tego, to jest name adminer, to jest nasza nazwa kontenera. Tutaj sobie możemy dać dowolną rzecz w tym przypadku. Tam może być nazwa ASDF, powiedzmy, i to będzie tak samo OK z punktu widzenia Dockera. Poza tym jest -p i tam są porty wypisane. Ta aplikacja domyślnie działa na porcie 8080 w kontenerze. My chcemy z niej skorzystać po stronie naszego hosta, z localhosta, żeby móc ją odpalić, więc sobie mapujemy tutaj port na 8080 też na hoście. No i ten ostatni parametr -d to jest detached, on tutaj nie jest jakby obowiązkowy, ale umożliwia odpalenie kontenerów w tle. No to odpalamy tą pierwszą komendę. Docker w zasadzie wszystko robi za nas, ściąga wszystkie zależności, które są potrzebne. Jeżeli już mamy te zależności lokalnie, no to po prostu ich użyję. No i kilka sekund po pierwszej komendzie odpalamy tą drugą, docker ps, to jest komenda, która listuje odpalone kontenery dockerowe. No i w tym przypadku tutaj widzimy, że mamy odpalony 8 sekund temu kontener, stworzony 8 sekund temu, odpalony 8 sekund temu. Mamy tutaj, z jakiego obrazu został stworzony, mamy nazwę tą naszą adminer. No i kontener jest odpalony, więc sprawdzamy w przeglądarce localhost 8080, mamy odpaloną aplikację. Bez żadnej konfiguracji, po prostu użyliśmy gotowego obrazu, stworzyliśmy kontener z tym, co nam było potrzebne.
Ale czym jest ten obraz dockerowy, o którym wspomniałem? Bo wspomniałem, że tworzymy kontener z gotowego obrazu, który jest dostępny. Obraz dockerowy to jest jakby taki szablon, sposób tworzenia kontenera w formie takiej zbudowanej. I same obrazy są w repozytoriach. Mamy dostępne repozytoria obrazów dockerowych. Takie najbardziej znane, najczęściej używane to jest Docker Hub, to jest repozytorium od twórców Dockera. No i generalnie te repozytoria dzielą się na kilka typów. Na oficjalne, czyli obrazy stworzone przez twórców Dockera. Możemy tam znaleźć na przykład PHP, czy właśnie tego adminera, czy jeszcze pełno innych rzeczy. Publiczne, tworzone przez projekty open source'owe bardzo często, które chcą opublikować swoją aplikację również w formie obrazu dockerowego, żeby ułatwić tutaj jego wykorzystanie. No i prywatne, czyli to, co najczęściej jest używane w jakichś tam projektach, bo raczej w projektach się nie chce z reguły, żeby to było publiczne, więc używam wtedy repozytoriów prywatnych. Ale Docker to coś, co jest zaprojektowanego do zastosowań deweloperskich i samo odpalanie komendy docker run może nie zawsze jest takie wygodne. Docker implementuje również koncept Infrastructure as Code, to znaczy koncept, którego założeniem jest to, żeby wrzucić do repozytorium dosłownie wszystko, co jest potrzebne, to znaczy nie tylko aplikację, ale również infrastrukturę. To znaczy na przykład jeżeli korzystamy z Gita, cała infrastruktura idzie do tego samego repozytorium, czy jakiegoś tam osobnego pod kątem infrastruktury, co aplikacja. W tym momencie mamy tutaj pewność, że aplikacja działa na odpowiedniej wersji infrastruktury, równocześnie cała infrastruktura jest opisana w repozytorium. I Docker ma takie narzędzie jak Docker Compose. Jest to narzędzie do orkiestracji kontenerów. Orkiestracja kontenerów to jest zarządzanie jakby zestawem kontenerów, bo w przypadku Dockera mamy dostępne obrazy różne i podstawowym założeniem, jeżeli chodzi o pracę z Dockerem, jest to, żeby po prostu używać tego, co jest dostępne, żeby nie tworzyć wszystkiego od nowa, czyli nie tworzymy wielkiego kontenera, gdzie wrzucamy wszystko, typu aplikacja, Apache, PHP, MySQL, czy jeszcze tam nie wiadomo ile zależności, których potrzebujemy. Tylko jest założenie jeden kontener, jedno zastosowanie. Czyli mamy kontener aplikacyjny z tym, z czego aplikacja potrzebuje do działania, czyli powiedzmy no ten PHP na przykład. Mamy jakiś tam osobny kontener z web serwerem, mamy osobny kontener z MySQL-em na przykład. No i gdybyśmy tak mieli odpalać z palca Docker Run, no to by to nie było wygodne, żeby odpalać to kilka razy. No i Docker Compose pozwala nam zarządzać jakby takim zestawem kontenerów, jako całością, bo z punktu widzenia projektu potrzebujemy tutaj całości. I tutaj taki przykład, mamy aplikację PHP-ową. No, załóżmy, że to jest coś bardziej skomplikowanego niż tutaj to echo, które widzimy, które wyświetla w zasadzie jeden napis. No ale mamy aplikację PHP-ową i potrzebujemy jakiejś infrastruktury, żeby tą aplikację odpalić. Użyjemy tutaj tego Docker Compose'a właśnie.
I stworzymy plik docker compose YAML. Żeby odpalić tę aplikację PHP-ową, potrzebujemy PHP, potrzebujemy jakiegoś tam web serwera, więc użyjemy w tym przypadku gotowego obrazu z PHP i z Apache'em, bo tak jakby nam dostarcza całość tego, co potrzebujemy. Patrząc na tego Docker Compose YAMLa, mamy tam version, to jest jakby wersja API, której używamy. Jest to zależne od wersji Dockera, od wersji Compose'a i tak dalej, ale to, co jest tutaj dla nas ważniejsze w tym momencie, to jest ta część services. Mamy tam app, to jest nasza nazwa kontenera aplikacyjnego, to sobie możemy dać dowolną nazwę, tak jak wcześniej w przykładzie. No i stworzymy sobie kontener pod aplikację. On będzie stworzony na podstawie obrazu PHP-owego, czyli mamy tutaj image PHP, jaką tam wersję chcemy mieć. W wersji z Apache'em, żeby nie musieć posiadać, żeby nie trzeba było mieć osobnego web serwera. I to, co jest tutaj istotne z punktu widzenia zastosowań deweloperskich czy jakichś tam testowych, my sobie montujemy lokalny katalog, to znaczy volumes. Montujemy katalog projektowy do katalogu, w tym przypadku var www html, czyli katalogu, z którego Apache będzie nam serwował tą aplikację. I jakakolwiek zmiana po stronie hosta, po stronie naszej maszyny, na której pracujemy, będzie odzwierciedlona od razu w kontenerze. To jest bardzo wygodne pod kątem pracy, ponieważ pracujemy normalnie w naszym ulubionym IDE, a te zmiany od razu są widoczne w kontenerze dockerowym. Oprócz tego mamy tam jeszcze coś takiego jak port. Mapujemy w tym momencie port, na którym aplikacja chodzi w kontenerze, czyli to będzie 80, tam jest Apache z domyślną konfiguracją. Mapujemy sobie to na hosta, żeby aplikacja była dostępna na naszej maszynie, z której korzystamy. Powiedzmy, że ta aplikacja jeszcze wysyła maile, no to mamy tutaj mailcatchera, nie chcemy tych maili wysyłać, to środowisko powiedzmy testowe. No to sobie zrobimy kontener z mailcatcherem, żeby nam ten mailcatcher łapał te maile. No i tutaj też użyty standardowy obraz, który można sobie znaleźć właśnie w repozytorium na Docker Hubie. No i porty, w tym przypadku aplikacja działa na 1080, więc mapujemy sobie też ten sam port. No i jeżeli chodzi o odpalenie tego, jest tutaj to o wiele prostsze niż w przypadku klasycznego CLI dockerowego. Odpalamy jedną komendę docker compose up, która podnosi nam cały zestaw kontenerów, które mamy opisane w pliku compose YAML. Więc z punktu widzenia projektów w zasadzie wystarczy, że jedna osoba zrobi setup pod aplikację, cała reszta jedyne, co musi zrobić, to jest odpalić jedną komendę docker compose up. Tutaj Docker Compose już zrobi wszystko za nas, to znaczy utworzy networka, który jest nam potrzebny do działania tych aplikacji, utworzy nam aplikację, kontener z aplikacją, kontener z mailcatcherem, no i sobie patrzymy tutaj w przeglądarce, no mamy tą aplikację na hoście dostępną, możemy z niej korzystać.
Więc tutaj bardzo ułatwia to kilka rzeczy. Mamy zależności w określonej wersji. W tym przypadku określona wersja PHP, której, powiedzmy, potrzebujemy, tam była 7.3 chyba 1. Nie mamy żadnych zmian po stronie hosta, co jest bardzo wygodne, ponieważ mając ileś projektów, my nie chcemy po stronie hosta wszystkiego konfigurować. Mamy tutaj implementację Infrastructure as Code, czyli konfiguracja w tym przypadku jest jednorazowa. Mamy to wszystko w repozytorium powiązane z określoną wersją aplikacji. I dodatkowo mamy tutaj zgodność środowisk, to, czego nam brakowało wcześniej, przed kontenerami. Nie musimy wykonywać aż tak dokładnych testów setupu, bo Docker nam częściowo tutaj gwarantuje to, że środowiska są zgodne. Czy to będzie środowisko lokalne, czy to będzie produkcja. Mamy tutaj dosyć dużą zgodność. No i równocześnie całość jest dosyć prosta w użyciu, to znaczy mając skonfigurowany setup, jedyne, co robimy, to jest odpalenie jednej komendy w zasadzie docker compose up. Podnosi nam się aplikacja, podnoszą nam się kontenery, które są potrzebne do jej działania, cały setup w zasadzie jest. To, co nam daje z punktu widzenia QA-ów, to jest to, że możemy wykonać testy wcześniej w procesie developmentu. To znaczy uproszczenie zarządzania setupem, to, że możemy tak łatwo podnieść aplikację, powoduje, że tą aplikację możemy podnosić częściej czy szybciej. Każdy może mieć środowisko lokalne do testów, nawet osoby nietechniczne w zasadzie, jak się odpali jedną komendę, jest środowisko postawione. QA manualnie też są w stanie testy zacząć szybciej na maszynach lokalnych. No i nie ma tutaj jakby ograniczeń, jeżeli chodzi o to, jak często się podnosi samą aplikację. No to się po prostu tutaj mocno upraszcza. Ale powiedzmy, że pojawiła się potrzeba aktualizacji PHP, no niech to będzie, że się pojawi jakiś tam bug, który jest fixnięty w nowszej wersji, no i musimy to zaktualizować. No i przy klasycznym podejściu musielibyśmy aktualizować każdą maszynę, każde środowisko deweloperskie, lokalne, jakieś tam testowe, produkcje i tak dalej. Mając jeszcze tutaj różnice między środowiskami, było to dosyć skomplikowane, a narzędzia jakieś tam typu Puppet, Chef czy cała reszta nie zawsze tutaj dawały radę, bo na przykład wersje systemu się różniły u różnych osób. W przypadku Dockera jest to o wiele prostsze. Mamy tutaj znowu do Compose'a co wcześniej. Zmieniamy w zasadzie jedną linię, zmieniamy jedną cyfrę nawet w konfigu. Używamy zamiast obrazu PHP w wersji 7.3.1, zmieniamy to na 7.3.2. Tyle. To jest puszowane do repozytorium. Osoby, które pracują na jakichś tam starszych branchach, które jeszcze tego nie mają, mają wcześniejszą wersję setupu. Osoby, które mają już oto zaktualizowane, mają nowy setup. Nie ma problemu z rozjazdem ewentualnym między wersjami aplikacji a setupu. No a jedyne, co trzeba zrobić, żeby sobie ten setup zaktualizować, to jest odpalenie tej samej komendy docker compose up. Docker Compose rozpozna tutaj, co się różni w konfigach. Te różnice zostaną podmienione, a cała reszta, która się nie zmieniła, zostaje bez zmian. Więc zaktualizowanie PHP, które w przypadku robienia tego po stronie hosta byłoby czasami skomplikowane, tutaj to jest w zasadzie podmiana jednej cyfry w tym przypadku.
Ale Docker to przede wszystkim własne obrazy, bo to, że jest dostępnych bardzo dużo obrazów gotowych, które nam oferują jakieś tam funkcjonalności, dostarczają jakieś tam aplikacje, to nie jest wszystko. Docker to przede wszystkim własne obrazy. Całość obrazu jest, to jak on zostanie stworzony, jest opisywane w pliku Dockerfile. No i na podstawie pliku Dockerfile jest zbudowany już właściwy obraz aplikacji. Ale to, co jest tutaj najważniejsze, to to, że Docker to warstwy. To znaczy możemy dowolnie reużywać wcześniej stworzonych obrazów. Jeżeli mamy obraz PHP-owy, brakuje nam tam jednej jakiejś tam zależności, czy brakuje nam jakiegoś tam modułu, to sobie możemy wziąć po prostu ten obraz PHP-owy, dorzucić to, co potrzebujemy i stworzyć z tego nowy obraz, na przykład pod aplikację naszą. Tutaj znowu przykład. Tworzymy plik Dockerfile, mamy tutaj tego PHP, który wcześniej. No i komenda from, no to jest obraz bazowy, który zostanie wykorzystany. Na jego podstawie będziemy tworzyli kolejne jakby warstwy. No i te kolejne linie tutaj w konfigu to są jakby kolejne warstwy, które będą tworzone nad tym obrazem początkowym. Tutaj jakby komendy nie są szczególnie istotne w tym przypadku. Odpalamy runem normalne komendy bashowe, instalujemy sobie tam rewrite'a na przykład dla Apache'a, instalujemy sobie Gita, który nam jest tam potrzebny w kontenerze. Tutaj pytanie, dlaczego tam jest apt-get? Bo ten obraz PHP-owy też jest warstwą nad wcześniejszymi obrazami, jest warstwą nad Debianem w tym przypadku, więc jakby na podstawie obrazu tworzone są dalej kolejne. To, co jest na końcu tutaj, też bardzo przydatna funkcjonalność, mamy możliwość kopiowania plików do kontenera, do obrazu. Służy do tego właśnie komenda copy, ale oprócz tego mamy możliwość skopiowania plików z innego obrazu. Czyli w tym przypadku mamy copy from composer, czyli z obrazu o nazwie composer kopiujemy sobie binarkę z composerem. To jest nam potrzebne do zarządzania, powiedzmy, zależnościami PHP-owymi. Więc reużywamy tutaj wszędzie gotowych obrazów, modyfikujemy je pod nasze potrzeby, ale myśląc cały czas z punktu widzenia aplikacji. Nas nie interesuje, jaki tam jest system pod spodem, co tam jest. Nas interesuje aplikacja, czego aplikacja potrzebuje do działania. Jeżeli chodzi o sam Docker Compose YAML, o ten config, który mieliśmy wcześniej, to wcześniej tam u góry było w aplikacji image i nazwa obrazu. Tutaj chcemy, żeby Compose nam zbudował obraz na podstawie Dockerfile'a, więc przekazujemy tam Dockerfile'a jako ścieżkę, no i przekazujemy jako kontekst ścieżkę katalog główny projektowy, żeby Docker wiedział, jaki katalog jest jakby tym podstawowym, gdzie ma zacząć pracę. No i znowu odpalamy Docker Compose Up, podnosi nam się setup. Docker ściąga wszystkie potrzebne zależności, ściąga tego PHP, ściąga tego Composera, kopiuje, składa te warstwy w całość, no i mamy odpalone środowisko znowu. Ale na tym możliwości się nie kończą, bo to, co nam dodatkowo daje Docker, to możliwość tworzenia targetów. Nazywa się to dokładnie multi-stage build i pozwala na definiowanie jakby takich stage, jakby takich etapów budowania, które mogą być używane później. No i powiedzmy, że deweloperzy mają swój setup, potrzebują jakichś tam określonych funkcjonalności, czy ogólnie jest w tym setupie to, co jest potrzebne do działania aplikacji.
No ale powiedzmy QA to nie wystarcza. QA chcą mieć jeszcze coś dodatkowego, co umożliwi im przetestowanie na przykład tej aplikacji, która tam jest. No i tutaj różnica jest taka, że zamiast from jakaś tam wersja PHP mamy from coś tam as i tutaj nasza dowolna nazwa, czyli w tym przypadku appdev to będzie u góry. No i na podstawie tego zostanie stworzony obraz o tej naszej nazwie appdev. Ten obraz może być dalej reużywany. Tutaj przedostatnia linia jest from appdev as apptest, więc używamy tego naszego obrazu deweloperskiego. No i na jego podstawie tworzymy nasz obraz pod testy. No powiedzmy, że tutaj Nano to może nie jest najlepszy przykład, ale instalujemy sobie jakąś tam zależność. No i mamy dwa różne targety. Deweloperzy potrzebują czegoś, QA potrzebują czegoś. Mamy tutaj możliwość rozróżnienia tego. No a po stronie Docker Compose'a pojawia się słowo kluczowe target. Możemy sobie wybrać, który target ma być zbudowany. Czy chcemy ten target appdev, czy apptest. To jest jakby dosyć duża dowolność tutaj. Ale Compose to też warstwy, bo nikt by nie chciał edytować konfigów, żeby móc użyć jakiegoś tam targetu, więc można stworzyć sobie warstwy w samych konfigach compose'owych. To jest bardzo przydatne z punktu widzenia QA-ów, bo po lewej stronie tutaj mamy ten setup aplikacyjny, mamy naszą aplikację, mamy tego mailcatchera, no ale powiedzmy QA chce napisać testy automatyczne do tej aplikacji, więc QA potrzebuje nie tylko aplikacji, ale też środowisko pod wykonanie testów automatycznych. Niech to będzie Selenium i testy w Pythonie. Więc to, co umożliwia Docker Compose, to sklejanie kolejnych konfigów. Możemy przekazać parametr "-f", czyli plik z konfigiem albo wiele plików. No i w tym momencie przekazujemy Docker Compose YAML i Docker Compose test YAML. Czyli mówimy Compose'owi: sklej nam config aplikacyjny, sklej nam config, doklej nam do tego config testowy. No i odpal to, na końcu ta komenda up. No i w zasadzie to zostanie posklejane, będziemy mieli, odpalając coś takiego, podniesiony setup aplikacyjny, do tego będziemy mieli podniesione kontenery pod wykonanie testów. No i w zasadzie wszystko, czego może tutaj potrzebować QA, bo tutaj dostarcza nam w zasadzie Selenium, oficjalne obrazy z Selenium. Mamy tutaj właśnie ten kontener Selenium Standalone Chrome, czyli tam mamy Chroma, tam mamy Selenium server, możemy tego użyć. No i kolejny to standardowy kontener z Pythonem, bez żadnych modyfikacji. Tutaj sobie montujemy na dole volume katalog z testami, żeby móc testy rozwijać lokalnie na swoim środowisku, żeby to było odwzorowane w kontenerach. No i w zasadzie mamy możliwość tutaj jeszcze nadpisywania ustawień. To znaczy, gdybyśmy po prawej stronie dali sobie znowu app, build i target, moglibyśmy tam dać dowolny inny target, I ustawienia mogły być nadpisywane. W praktyce wygląda to tak, że często setupem bazowym, tym po lewej, jest setup produkcyjny, później na podstawie tego jest stworzony jakiś tam setup deweloperski, później jakiś tam powiedzmy CI, czy setup pod lokalny development testów i CI, żeby można to rozwijać o kolejne warstwy w zależności od tego, co potrzebujemy w danym przypadku. I taki jeszcze wniosek, który w zasadzie coś, co zauważyłem w kilku projektach już przed użyciem Dockera i aktualnie używając Dockera, to, że potrzebna jest o wiele mniejsza ilość dokumentacji. To znaczy kilka lat wstecz, gdy nie używałem Dockera, generowałem bardzo duże ilości dokumentacji, jak postawić środowisko lokalne, jak postawić produkcję, jak postawić środowiska testowe. A teraz właśnie z Dockerem trochę to się uprościło, to znaczy cały setup, cała infrastruktura jest w repozytorium. To się sprowadza do odpalenia w zasadzie jednej komendy, udokumentowania ewentualnie jakie są targety, typu na CI, że mamy taki target, że pod środowisko lokalne mamy inny target, więc jakby spadła nawet ilość dokumentacji. I z mojej strony to tyle, dzięki. Czy są może jakieś pytania jeszcze?